Moje nazwisko Małgorzata Kasperek, jestem lekarzem medycyny, pracuję w przychodni lekarza opieki podstawowej. Jaką mamy teraz porę roku, proszę pana?
Zimę.
Jakie są choroby zimą najczęściej?
Jakie są choroby? No przeziębienia, grypa.
A czym się różni grypa od przeziębienia? Może pan mi powie?
Grypa jest zaraźliwa, a przeziębienie to nie.
Tak. Przeziębienie też, też, też.
Też? To nie wiedziałem.
No. Grypa. Przy grypie występuje wysoka gorączka, bóle mięśniowe i ogólne osłabienie ciała. Człowiek nie może utrzymać pozycji stojącej, nieraz siedzącej, tylko musi się położyć, żeby po prostu przetrwać. Natomiast zwykłe przeziębienie to jest tylko kaszel, katar, lekko podwyższona temperatura i człowiek może wykonywać y, takie pospolite czynności. Przy grypie nie może. Jest to ciężka choroba. Pamiętam przypadek, kiedy zgłosiłam się do mojego y, lekarza z rodziny. Wtedy byłam studentką medycyny. No i poprosiłam go o zwolnienie takie lewe, że tak powiem, bo nie byłam na zajęciach. No i on mi napisał: grypa, niezdolna do zajęć. A ja mu zarzuciłam, co ty grypę mi napisałeś? Przecież to jest taka lekka choroba. Jak mnie zjechał, powiedział, grypa to jest bardzo ciężka choroba. To jest obłożnie chory człowiek. I od tej pory wiem, jaka jest różnica między grypą a